Yo, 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 siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a ze mną jest gościu, co se klika w telewizor.
Bartones.
Siema Bartek.
No, klikam sobie, bo jest tutaj troszeczkę ciemno, muszę troszeczkę podjaśnić. O, Eneli Czopa skoczył, fajnie.
O, NLE, NLE, a wy jak chcecie mieć swag jak NLE, to pamiętajcie, żeby wpisać kod strikto, który da wam plus 10% bonusu do depozytu, plus 10 cm do Dickensa i darmowe 2 zł 10 groszy na start dla nowych graczy.
Aj.
Wtedy też mamy takie różne bonusy przy doładowaniu, jak od tych kwot wpłacicie. Możecie płacić mniej, możecie płacić więcej, no róbcie jak chcecie, pamiętajcie, że to jest strona dla osób pełnoletnich. Dzisiaj do mnie widz napisał, że sobie kupił ten pakiet za 42 i dostał tego za 2 zł. Także nie dość, że 10% bonusu, to jeszcze taki skinek za 2 ziko mu wydropił i właśnie zagrałem z nim bitwę, bo mnie zaprosił i mieliśmy w ostatnim odcinku tam saldo 120, no dzisiaj mamy 130. No także widzowie, no trochę poza odcinkiem sobie pograłem, no mam te kurde dychę więcej, no bo jedną bitwę widz mnie poprosił, no jak widz prosił, to musiałem, nie?
Okradłeś go.
A teraz ja was widzowie proszę o jedną rzecz, bardzo ważną.
No dobra.
Patrzcie, to jest ostatni film. On ma 190 wyświetleń i tylko 18 łapek. Wychodzi na to, że tylko 10% osób zostawia łapkę w górę. No, prosimy was z Bartkiem, poproś widzów, żeby zostawili łapkę i komentarz.
Proszę, zostawcie tą łapkę i ten komentarz, bo nawet, ej, ale nawet te kurcze komentarze, ja sobie chcę poczytać, a nawet nie mam co, bo wy mało piszecie.
No. To pomożemy wam, jak obejrzycie ten film, to dzisiaj do rozdania mamy $5 na CSGO Skinsa do ładowania. Jeżeli chcecie je zgarnąć, to oglądajcie film, to powiem wam, co napisać w komentarzach i pomyślimy nad czymś takim, żebyście mogli się naprawdę rozpisać. No i jeżeli będzie dużo łapek, dużo komentarzy, to będą jeszcze mocniejsze giveawaye, jeszcze więcej, jeszcze częściej. Także im więcej łapek, tym lepiej dla wszystkich, dla was, dla wszystkich, nie? A jak też chcecie sobie jak najlepiej stradować skiny, no to polecam Pirate Swapa, który no jest bardzo dobrą stroną, według mnie można tutaj sobie wymienić skiny na inne skiny, można tutaj sprzedać, z kodem strikto macie plus 35% premii, z kodem strikto dostajecie do doładowania, jeżeli chcecie sobie kupić skiny, no na Steam to się milion razy bardziej opłaca niż na Steamie, macie też inne jakieś tam bonusy, konkursy, giveawaye, osiągnięcia, zadania, można na tej stronie naprawdę fajne rzeczy sobie ogarnąć, można też sobie 35 tysięcy długu ogarnąć, jak się weźmie Howla do EQ, ja go nie chcę, <laughs> ale dobra, Bartek, musimy coś wyszpącić.
<laughs>
Jak widzowie zostawili łapkę, chcą oglądać, bo chcą giveawaya, wbili na Discorda też, no to dawaj, dawaj Bartek, zrób im content teraz.
Dobra, nowa bitwa i zaczynamy teraz zabawę.
Zagram to sobie na trzech, Bartek, bo bym chciał zobaczyć, co z tego będzie. Już jakieś ziomeczki wbiły, no i dobra, lecimy.
Okej.
Riano.pl, dawaj, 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 dawaj.
Dajcie to, dajcie to, pieniążka troszeczkę.
Dobra, dobra, jesteśmy pierwsi, jesteśmy pierwsi.
Pierwsza rana.
Jakiegoś 5-7 brzydkiego nam dało, ale dobra, on dostał.
Ej, to jest drogę. Ej, 42!
Dobra, dobra.
Dobra.
Niech ktoś jeszcze coś dociągnie.
Zawsze.
Dobra, jest, dobra, sprzedajemy. Ty, wróciliśmy praktycznie.
Wróciliśmy.
Mało brakuje, Bartek, i będziemy, kurde, tak jak na początku odcinka.
Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj.
Oddaję ci połeczkę, weź coś wyszpąć w końcu, proszę.
Ale jest znowu to zepsuję, ale dobra, daj w dół. Daj w dół, ale chcemy all-in czy nie?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Tutaj to jednak do góry daj. <laughs> Chyba że chcemy jedną taką droższą, ale ja bym tutaj masz Sport and Field Collection. Widzisz to? Tak.
No, to jest spoko.
Dawaj tak może, no za 4, underdog na dwóch. Zaufaj mi, zaufaj mi.
<laughs> Nie wiem, to ja wiem, że tobie nie można ufać w takich sprawach, bo ty... Kurde, widzowie, czy Bartones chociaż jedną... Ej, właśnie. To musicie napisać w komentarzu, jeżeli chcecie wygrać doładowanie, to musicie wbić na Discorda, zostawić łapkę, zostawić suba i napisać w komentarzu, czy Bartones, musicie oglądać uważnie i napisać w komentarzu, czy Bartones chociaż jedną radę dobrą dał, co nie? Zobaczymy.
Teraz daję, zobacz to. <laughs> Ale tanie to.
No, za złotówka drop, mocne, mocne.
No spokojnie, nie ma co się martwić.
Mocna, mocna bitwa, kurde.
Dobra, dobra, czekaj. Poczekaj chwilę. I para to jest under.
No i dupa, no i dupa. Mocna bitwa, super Bartek, naprawdę jesteś... O, czekaj.
Ej! I co?
<laughs>
I co? I co?
No dobra, ale to nie jest jakiś kozacki profit. No my chcemy tę kosę.
Ale wróciliśmy.
Bartek, zrób mi kosę.
Dobra, to...
I dziecko.
Zrób mi kosę. <laughs> Nie! Dobra. Eryk Moczkowił. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Eryk Konciano. Siema.
Underdog.
Taka sportowa bitwa, sportowa walka, co nie?
Żeby się tylko rozgrzać.
No i zaraz lecimy i będzie, jesteśmy no na tym saldzie, co to na początku.
<laughs>
No jak myślisz, Bartek, będzie coś z tego?
Underdog. A, czekaj, patrz. I już jest chyba nasze. No jeszcze.
Kurde, za 4 dało mi.
Nie, dobra, dobra.
Ale teraz mu da, pa, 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 pa. I co?
Czekaj.
Kurde, no. Dobra, to nam dużej różnicy nie robi, co nie?
Weź coś. Ej, tutaj masz 66, no, dołącz. Dobra. Ej, ale...
Szybki jesteś. To wiesz, kurde, to jest under, kurde, ale to jest Joker, czekaj, to się wszystko może stać.
Under... Nie.
Może mu też teraz da. No i nie dało, dupa, kurde. I jeszcze a to jest field tested, no.
Blada. O, jest.
Czekaj, ile to warte? Dupa, ale ładny profit sobie zgarnął. No i znowu jesteśmy w tym samym miejscu. Dobra, Bartek, lecimy Olina teraz i myślę, że to jak nie odda, to serio, musi być koniec odcinka, ale jak odda, to myślę, że to już będzie prosta droga do kosy. Tak mi się wydaje. <clears throat> To jest ten nasz road, widzowie, do kosy. No jak się nie uda, no to trudno. Biorę wszystkie boty od lewej.
Dobra, i teraz kibicujemy tutaj, nie? Bo to musi, to jest na 4 osoby, to musi coś fajnego polecieć.
Dobra, pierwsza oddała, elegancko.
Dobra, pierwsza dla. Mhm.
Druga, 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 druga.
Dajcie, dajcie. Ej, to jest też dobre chyba.
Nie najgorzej, nie najgorzej, jest git. Jo, a w ogóle, nie, mocne, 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 dobra. I to najważniejsze.
Czekaj, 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 czekaj.
I co to da?
Uwaga. O.
Ty, wygraliśmy!
Jest, jest!
No i to mi chodzi, o to mi chodzi, Bartek. Dziękuję bardzo. To jest najlepsza konfiguracja. Chcecie, napiszcie do mnie na Discorda, dam wam link do tej bitwy, bo jest serio mocna. Ty, no i profit jest niezły.
Dobra, ej, 200 zł.
Co tu robimy dalej, Bartek? Bo stąd naprawdę to jest łatwa droga do kosy. Mi się wydaje.
Tylko czy my... Ale patrz, jeśli sobie zrobimy teraz Olina, to jest bardzo proste, jeśli go wygramy. Ale to jest ryzyko właśnie.
No, ale to stracimy dwie stówki, no i koniec challenge'u dla widzów.
No tak.
No Bartek, ja bym coś spokojnie poleciał, wiesz?
Ach.
Albo wiesz co, może sobie otworzymy po prostu skrzynki na razie.
No, to jest dobry pomysł. Dawaj te susy. Sus?
Ciu, niech poleci sobie sus, sprawdźmy, co susa nam da.
Okej.
A wupka, no ciekawe, w jakim stanie to będzie.
A tu kot. Mhm. 13, czyli jest lekki problem.
No, 3 ziko na plus. Wezmę od razu 3, kurde, co się będziemy cackać.
Dawaj jeszcze raz. Dokładnie.
Zobaczymy, zobaczymy, za 3 dychy co to da.
Mhm.
Dobra, tą dwie dychy i to też dyszkę.
Tigry.
I głupoty gadam.
No nie, no chyba pomyliło ci się chyba coś.
No.
<laughs>
Dobra, zrób coś, Bartek, fajnego.
Dobra, to dawaj. Nowa bitwa. Dodaj skrzynkę w dół. I stój, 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 stój. I tu masz Autumn Case. Autumn Case za 16,76. Dawaj parę. Nie, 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 nie. I tutaj może z 5 takich, albo 4, 4, 4, 4, no. I słuchaj, i teraz daj na underdog na dwóch. To jest normalnie przepis na wygraną.
No dobra. Daję Emiliego i sprawdzimy. No, <laughs> przepis na wygraną.
Dobra.
No nie wiem, co ty tu opowiadasz. Mam.
To jest underdog, więc musimy mieć mniej. No na razie mamy więcej, ale spokojnie, zaraz tutaj dostanie coś fajnego. Oj, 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 oj. Ale to jest...
Dobra, on nadgania, nadgania, nadgania. On chce nam dać. Dobra, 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 podoba mi się to.
Okej. Dobra.
Już jest fajny profit, żeby tu tylko się to nie zepsuło. Tak, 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 tak!
Ej!
Dobra, to nie jest takie drogie. Myślałem, że to stówkę jest warte, nie? Ale tak czy siak razy dwa, Bartek.
Przepis, przepis. Dobra, to teraz dawaj ty może coś.
Ja wbijam do niego. Jak coś, to będziemy na początku odcinka, jak nie, no to będziemy na tym.
No dobra. Ej, ej!
Tak!
O!
Dobra, dobra!
Ty jesteś królem, ej, chyba robimy tą kosę, nie?
Trzy stówy.
Yo.
Dobra, widzowie, zostawię wam to na następny film. <laughs> I zobaczymy. Póki co pamiętajcie, żeby wpisać kod strikto, bo da wam to 10% bonusu do ładowania, darmowe 2 zł 10 groszy na start. No i parę swapa pamiętajcie, no i pamiętajcie, żeby stawić łapki w górę, lajki, komentarze, suby. Co ty powiesz na koniec, Bartek?
Powiem wam tak, no ja czuję się usatysfakcjonowany. <laughs> Jak to się mówi?
<laughs> Ukatosiowo, no i dobra.
<laughs> Nara!
Dobra, to nara.